Czy wiesz, że możesz zdobyć strój za darmo? Już pokazuję jak. Klikasz sobie Player Community, następnie Carnival i otwiera Ci się takie okienko. Tutaj macie mnóstwo rzeczy, na przykład takich jak Link Your Discord i polecam Wam ogólnie wszystko przeklikać, być może ktoś z Was będzie chciał zgarnąć któryś z nagród. Natomiast nas interesuje Champions Return. W momencie, gdy to sobie otworzycie, pojawia się kolejne okienko, więc chwila. <laughs> I w tym Champions Return, słuchajcie, macie tutaj do odebrania, jak gracie na PC. Jeśli gracie mobilnie, to też możecie sobie pobrać i tutaj podbierać nagrody. Natomiast pamiętajcie, że przy sponsoringu ogólnie zadanka Wam zalicza tylko na komputerze, dla tych, którzy biorą w chwili obecnej udział. A jeśli chodzi właśnie tutaj o te ubranka, codziennie jak się logujecie, to zalicza Wam kolejny dzień i później tylko klikacie sobie claim. Następnie w mailu otrzymujecie nagrody. Także jeśli chodzi o maila, jak go sobie otwieracie, bierzecie tutaj claim and delete, odbieracie to, no i słuchajcie, w ekwipunku pojawiają się różne rzeczy. W ekwipunku, jeśli chcecie coś odebrać, to klikacie sobie po kolei, klikacie open i tak każdą z część kostiumów odbieracie. Mi zostały butki, więc klikam butki. Następnie klikam open, no i otrzymuję butki. Następnie klikam use, klikacie w armor, tutaj i później sobie aktywujecie. I w ten sposób ogólnie postać może Wam wyglądać jako mag w ten sposób. Oczywiście jako inne tutaj żywiołki będzie to wyglądało troszeczkę inaczej, a bonusy są znacznie, ale to znacznie lepsze niż na przykład ten Lich Prime. Także warto, myślę, że zdobyć, póki jest.